Salvete Mili. W tym materiale chciałbym Wam pokazać, jak powinna wyglądać odpowiedź do zadania o treści przekształć z liczby pojedynczej na mnogą. Jest to zadanie z trzydziestej pierwszej Olimpiady Języka Łacińskiego na lata dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące trzynastego. Pozwoliłem sobie użyć tego przykładu z tego względu, że zarówno może pojawić się na, na najnowszej olimpiadzie, ale także takie zadanie nieraz zdarzały się na maturach, więc i tutaj również trzeba mieć się na baczności. Czego to zadanie od nas będzie wymagało? Zadanie będzie od nas wymagało tego, żebyśmy odpowiednio przekształcili wszystkie wyrazy, jakie znajdują się w danym wyrażeniu, na liczbę mnogą. Jednakże, aby to zrobić, trzeba na początku odkryć, jaki jest sens zdania wyjściowego, czyli jak powinniśmy je przetłumaczyć na język polski, spróbować zdanie w języku polskim przekształcić na liczbę mnogą, a tym samym odpowiednio rozszyfrować, czym są przedstawione w wyrażeniu albo wyrażone, albo przedstawione w zdaniu elementy i odpowiednio dopasować do nich takie końcówki, które będą miały ten sam przypadek, jednakże będą miały inną liczbę, no w tym wypadku liczbę mnogą. Dlatego też pierwszy podpunkt, podpunkt A, nie jest dosyć skomplikowany. Tak naprawdę mamy tylko dwa słowa. Cave canem. Wyrażenie to możemy tłumaczyć jako uważaj na psa. Cave wywodzi się od czasownika caveo cavere, które oznacza tyle co uważać i jest to druga koniugacja. Canem zaś, czyli pies, wywodzi się od rzeczownika canis canis. Jest to rodzaj męski. No i jest to właśnie pies. Należy on do trzeciej deklinacji. Jeżeli mamy już rozszyfrowane poszczególne elementy, w tym wypadku wiemy, że cave jest to czasownik wyrażony w trybie rozkazującym, canem zaś jest to rzeczownik, a dokładniej rzeczownik przedstawiony w akusatywie, czyli w bierniku liczby pojedynczej, to teraz na spokojnie możemy przejść do przekształcenia z liczby pojedynczej na liczbę mnogą. Tak też. Cave, czyli właśnie ten tryb rozkazujący, przedstawiony dla drugiej osoby liczby pojedynczej, tworzymy na zasadzie odjęcia od bezokolicznika ere, ewentualnie re samego. W tym momencie zostaje nam cav jako temat plus dodanie e. Ewentualnie możemy też zrobić cavere, odjąć samo re i zostaje nam cave.
Są na to dwa sposoby, który wolicie, ten po prostu sobie dobierzcie. Tak tworzymy tryb rozkazujący dla liczby pojedynczej. Aby stworzyć tryb rozkazujący dla liczby mnogiej, musimy jeszcze do tego cave, które tutaj mamy, dorzucić końcówkę T E, czyli cave plus T E wychodzi nam cavete. I w taki, te, w taki też sposób mamy tryb rozkazujący dla drugiej osoby liczby mnogiej. Czyli możemy już tutaj zapisać cavete. No i mamy uważajcie na psy, czyli jeszcze musimy odpowiednio przetransformować rzeczownik canem na accusativus, ale liczby mnogiej. No to patrzymy sobie. Mamy tutaj nasz canis, czyli pies. Temat rzeczownika znajdujemy poprzez odjęcie od genetywa, czyli dopełniacza liczby pojedynczej końcówki is. Zostaje nam can samo, to jest temat naszego rzeczownika i do niego musimy dodać odpowiednią końcówkę. No w tym wypadku mamy em, które jest charakterystyczne dla akusatywa liczby pojedynczej, ale musimy znaleźć odpowiednią końcówkę dla akusatywa liczby mnogiej. I w takim też wypadku będzie to końcówka E S, czyli canes. I jak sami możecie zauważyć, mamy już odpowiedź do pierwszego podpunktu, czyli cave canem, uważaj na psa, zamieniliśmy na cavete canes, uważajcie na psy. Tutaj mamy troszeczkę bardziej rozbudowany przypadek. Mamy hic agricola fortis, agrum sum arat et sementem facit. Po polsku to zdanie przetłumaczymy jako ten silny rolnik orze swoje pole i sieje zboże. Znowu, musimy sobie każdy poszczególny element tego wyrażenia przeanalizować, zrozumieć, czy jest to, jaka, jaka to jest część mowy, czy jest to rzeczownik, czy czasownik, czy przymiotnik i tak dalej, i tak dalej, a następnie odpowiednio dopasować go do liczby mnogiej. Pamiętajcie, że mimo wszystko, jeżeli w treści zadania jest napisane, że wszystkie wyrazy muszą być zmienione, to nie mamy tego tak całkowicie dosłownie interpretować, ponieważ pojawią się takie wyrazy w zdaniu, które tak naprawdę nie da się zamienić na liczbę mnogą i to na przykład będą spójniki, albo to na przykład będą przyimki. Ich nie można przetransformować na liczbę mnogą ze względu na to, że same w sobie nie posiadają po prostu liczby.
Ale dobrze, zanim do tego dojdziemy odpowiednio, to zacznijmy od pierwszej części naszego zdania, czyli od podmiotu. Ten silny rolnik. Hic jest to zaimek, który odpowiednio przetransformujemy w liczbie mnogiej na hi. Jest to dokładniej nominativus. No i tutaj co trzeba po prostu wiedzieć, to to, jak właśnie te zaimki się odmienia. Hic, hec i hoc bodajże. Teraz tak, agricola jest to deklinacja pierwsza, ale jest to rzeczownik mimo wszystko, który jest rodzaju męskiego, czyli mimo tego, że należy do deklinacji pierwszej, oczywiście odmieniamy go zgodnie z zasadami deklinacji pierwszej, czyli deklinacji żeńskiej, to sam w sobie jest rodzaju męskiego, ponieważ odnosi się do rolnika i w tym wypadku, jak sami możecie zauważyć, zarówno zaimek, jak i przymiotnik fortis, określający, że jest silny, zostały użyte w rodzaju męskim, czyli właśnie określają rzeczownik, który mimo wszystko jest rodzaju męskiego. Więc e, tutaj taka rzecz, może też takie wytłumaczenie, dlaczego mamy hic i fortis. Mimo że hic tak naprawdę, bardziej fortis, no to wiadomo, fortis jeszcze e, wiemy, że ono się rozpisuje na fortis, is i e, czyli dla rodzaju żeńskiego również by było fortis, ale mimo wszystko to hic wskazuje nam tak naprawdę na to, że agricola działa pod postacią rodzaju męskiego. Więc musimy mieć to mimo wszystko na uwadze, żeby też nie pojawiły się jakiekolwiek wątpliwości. No i teraz tak. W przypadku agricola nie będzie większego problemu. Jest to deklinacja pierwsza, jedna z najłatwiejszych. Tutaj jedyne co, to zamiast końcówki a pojawi nam się w nominatywie liczby mnogiej końcówka A E, czyli piszemy agricole. W przypadku fortis musimy sobie przypomnieć, jak to było w przypadku odmiany trzeciej deklinacji, a dokładniej typ drugi, czyli typ samogłoskowy, między innymi odnoszący się do grupy y, przymiotników, przymiotników z zakończeniami rodzajowymi is, is i e. I tak, w przypadku tego fortis pojawi nam się zamiast końcówki is końcówka es, czyli będziemy mieli fortes. Tak też mamy podmiot hi agricole fortes, czyli ci silni rolnicy. No i dalej mamy, że orzą swoje pole i sieją zboże. Agrum sum jest to po polsku swoje pole, arat to jest orze. Trzecia osoba liczby pojedynczej, indicativus presentis activi. Pozwolę sobie rozpisać te wszystkie e, trzy słówka, żebyście mogli zobaczyć, e, jak one się prezentują w zapisie słownikowym.
Dobrze. Teraz tak. Patrzymy na początku na nasze agrum sum. Agrum sum zostało wyrażone oczywiście w akusatywie liczby pojedynczej, no bo kogo co orze? Orze swoje pole. Więc musimy odpowiednio akusativus liczby pojedynczej zamienić na akusativus liczby mnogiej. Jak sami widzicie, ager agri jest to deklinacja druga, dokładniej rodzaj męski, o czym nam wskazuje końcówka E R. No i w przypadku sus sui również mówimy o deklinacji drugiej, również rodzaj męski. Teraz tak, wystarczy sobie przypomnieć, jak wygląda końcówka dla biernika liczby mnogiej w przypadku deklinacji drugiej. I jeżeli już do tego dojdziemy, no to będzie to wyglądało następująco. Agros suos. I jeszcze jedna rzecz, tutaj mamy arat, jest to trzecia osoba liczby pojedynczej dla indicativus presentis activi, czyli jest to dość prosty czas, czas teraźniejszy, w dodatku pierwsza koniugacja, więc jedyne co robimy, to zamiast końcówki T dodanej do tematu ara, musimy dodać końcówkę E N T, czyli arant, i w taki też sposób mamy trzecią osobę liczby mnogiej. Teraz tak, patrzymy na to et. Et to jest właśnie ten spójnik, o którym wcześniej mówiłem. Ten spójnik pozostanie bez zmian, ze względu na to, że w swojej budowie tak naprawdę nie określa on liczby, więc również nie może zostać jakokolwiek przetransformowany. Ok, przechodzimy dalej. Mamy jeszcze sementem facit. I tak dla jasności, sementem facit samo w sobie jako właśnie połączenie tych dwóch słów oznacza siać zboże. No wiadomo, możemy jeszcze jakąś inną, e, jakieś inne tłumaczenie pod to dodać, ale mimo wszystko to tak ja sobie przetłumaczyłem, jako po prostu sieje zboże. Jest to oczywiście trzecia osoba liczby pojedynczej. Jeżeli tutaj widzimy to facit, no to właśnie wywodzi się ono od facio facere. Jest to trzecia koniugacja i jedyne co musimy zrobić, to właśnie to facit, które tutaj mamy, przetransformować na trzecią osobę liczby mnogiej. Tutaj musimy mieć się na baczności ze względu na to, że w przypadku tworzenia trzeciej osoby liczby mnogiej dla trzeciej koniugacji zamiast końcówki facint będziemy mieli końcówkę faciunt.
Faciunt. I jeszcze tutaj to sementem, które nam się pojawia. Sementem, czyli zboże. Myślę, że tak to możemy sobie przetłumaczyć. Zboże wywodzi się od rzeczownika deklinacji trzeciej, dokładniej rodzaju żeńskiego sementis sementis. Jak sami widzicie, jedyne co musimy zrobić, to od naszego genetywa liczby pojedynczej odjąć końcówkę is, zostaje nam temat sement i dopasować odpowiednią końcówkę dla akusatywa liczby mnogiej. No i w tym wypadku będzie to E S, tak jak to mieliśmy w przypadku e, canes, o którym wspominałem we wcześniejszym przykładzie, czyli będziemy mieli sementes. No i to wszystko, co chciałem Wam przekazać w tym materiale. Dziękuję bardzo za uwagę.